Ten filmik nie jest o tym falowniku, ale muszę powiedzieć, że użytkuję go od listopada i jestem w 100% zadowolony. Zdecydowanie jest to konkurent, godny konkurent Deye. 12 kW wersja trójfazowa, na każdą fazę przypada 4 kW. Dwie ładowarki MPPT, ale macie przygotowane złącza na jeszcze dodatkowego stringa pod każdą ładowarkę, czyli można podpiąć spokojnie 4 stringi. I moi drodzy, ten falownik oddaje energię do sieci, ale w komentarzu znajdziecie ofertę dla prawdziwych off-gridowców, dla osób, które poszukują falownika off-gridowego, trójfazowego, i to jest właśnie ta opcja. Dlaczego jest to fajna rzecz? Ponieważ ten falownik, ten konkretny, jest droższy od tamtego, <laughs> czyli off-gridowego, więc kosztuje 4500 po aktualnym kursie dolara i myślę, że jest to niezła opcja dla osób, które sobie cenią w jednym, że tak powiem, urządzeniu trójfazę i możecie po prostu korzystać. Możecie podpiąć nawet 9 kW na każdą ładowarkę MPPT. To jest bardzo, bardzo dużo. Także zapraszam do komentarza, żeby zobaczyć falownik off-gridowy trójfazowy, który ma podobny wyświetlacz, ale z wyglądu jednak się troszkę różni. Pozdrawiam, tu jest Offgrid.